Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Nie było mnie dość długo, znowu taka przerwa trochę za długa, ale dzisiaj o NBA chciałem już coś nagrać. Za nami pierwsze mecze play-in, za nami koniec sezonu regularnego. Na początek może o nagrodzie MVP. Przez cały sezon właściwie narracja była na samym jeszcze początku. Jayson Tatum świetnie wystartował, był jednym z faworytów, wydawało się, że będzie pierwszym Amerykaninem, który w końcu od dawna dostanie MVP. Jednak nie, potem Jokic przejął schedę po nim, cały sezon właściwie tak wymiatał, że te kursy spadły na łeb na szyję i Jokic był prawie przez cały sezon faworytem do tej nagrody. Potem się to troszkę zmieniło. Joel Embiid zaczął świetnie grać. Właściwie cała trójka razem z Giannisem grała świetnie równo cały sezon, bo Giannis Antetokounmpo to jest ta trzecia postać, która tutaj walczy o tą statuetkę, bo myślę, że czwarty Jayson Tatum już może obejść się ze smakiem. Trochę miał słabszą drugą część sezonu, myślę, że skończy na miejscu czwartym, może nawet piątym, nie wiem, ale raczej w trójce, znaczy na pewno go nie ma. Jest tam Jokic, który był przez cały sezon faworytem, ale ostatnio narracja się trochę zmieniła, Joel Embiid go wyprzedził, mimo że nie grał także w niektórych meczach, to po prostu Jokic miał słabą końcówkę sezonu również. W jednym meczu 8 strat, w jednym meczu tam fatalne statystyki, fatalne mecze. Joel Embiid nie miał takich meczy. 52 punkty przeciwko Bostonowi. To był taki właśnie statement game, mi się wydaje, i tam właśnie ta narracja się zmieniła, tak jak to właśnie wygląda w NBA, tak jak to wygląda z tymi wszystkimi nagrodami. To po prostu jest tutaj siła narracji. Cały czas narracją było to, że Jokic i nikt poza nim. Potem zaczęliśmy się przyglądać, takie rzeczy robił niewiarygodne Giannis Antetokounmpo czy Joel Embiid, że zaczęliśmy mówić o tej trójce. Joel Embiid to jest drugi center w historii, ale pierwszy od chyba 20 lat, który zdobył dwa razy króla strzelców z rzędu. Tak, dokładnie on, Joel Embiid, jest w ataku niewiarygodny, jest nie do zatrzymania. Sam mówił w sezonie, że nikt go nie zatrzyma, że robi sobie co chce i że w każdej erze i także w tamtej by sobie poradził, że jest bardzo dominujący i jest najlepszy. Tu się zgodzę, że jest kozakiem, ale na pewno sobie z Shaquillem O'Nealem, z jego siłą czy z super umiejętnościami Hakeema Olajuwona już by tak łatwo nie radził i może byłby jednym z najlepszych, ale na pewno, albo nie wiemy, czy byłby od nich lepszy, ale on już tutaj tak cwaniakuje. No, ja widziałem, jak grał Olajuwon i Shaquille O'Neal w prime i myślę, że tamci zawodnicy byli mimo wszystko lepsi niż ten Joel Embiid, ale ten Joel Embiid przede wszystkim w ataku rzuca nad każdym, robi co chce w ataku, w obronie także miał świetny sezon, no wydaje mi się po prostu, że tego Jokicza pod koniec tam wyprzedził, ale to tylko dlatego, że narracja była, że walka jest między nimi dwoma, bo właśnie gdzieś tam z boku był cały czas ten Giannis Antetokounmpo, ale przecież Giannis ma statystyki bardzo podobne do Embiida, nawet lepsze przecież zbiórki i tak dalej, defensywnie jest lepszy, drużynę ma lepszą o kilka zwycięstw. Przecież Milwaukee Bucks skończyła jako najlepsza drużyna sezonu regularnego. Właściwie wszystko przemawia za tym, żeby to Giannis Antetokounmpo dostał tą nagrodę MVP, ale po prostu narracja jest inna. Narracja jest taka, że Jokic lub Embiid, no ale naprawdę nie zdziwiłbym się, jakby gdzieś tam wyskoczył ten i dostał tą nagrodę. Mimo wszystko także właśnie Giannis Antetokounmpo. Najbardziej byłbym zdziwiony mimo wszystko, jakby to był Jokic. W zeszłym roku już był bardzo blisko Embiid, a dostał mimo to Jokic. Byłem trochę rozżalony, a tym bardziej Joel, ale no nie dajemy tutaj, bo ciągle jest taka też gadka, że Joel Embiid jest po prostu niesamowity i nie do zatrzymania i jedyny w swoim rodzaju, ale przecież każdy z tej trójki ma po prostu atuty i o których możemy i dobre, i gorsze strony, których jest bardzo mało, ale przede wszystkim najwięcej atutów mają, że każdy z tej trójki, gdyby dostał MVP, nie możemy gdzieś tam być, się chodzi obrażać, bo to jest tylko nagroda, to po pierwsze, po drugie, no ale jest to bardzo prestiżowe, ale po drugie, no nie mamy na to wpływu, no i gdzieś tam nie zawsze są te nagrody sprawiedliwe. Wydaje mi się, że dostanie tą nagrodę Joel Embiid, ale nie zdziwiłbym się, gdyby dostał ją Giannis, ale bardzo bym się zdziwił, jakby dostał ją Jokic, bo jednak 2 lata z rzędu dostał i to jest właśnie ta narracja. Jak dostał trzeci raz z rzędu, jakby miał dostać? Nie, nie uważam, że zasłużył na... Był 20, znaczy <laughs> widzicie, trochę sobie przeczę, 24 strzelcem był tylko w NBA w trakcie sezonu. Był jednym z najlepszych za to kreatorów, chyba pierwszy lub drugim asystującym, bo nawet tego teraz nie sprawdziłem, tych statystyk na koniec sezonu. Ale no po prostu no był bardzo wszechstronny i no niesamowicie to Denver wyglądało. Byli w pewnym momencie najlepszą drużyną w NBA. No i właśnie pod koniec sezonu to wyglądało gorzej, trochę przegrali meczów i spadli z tej najlepszej, i już nie byli najlepszą drużyną, dlatego ten argument gdzieś tam właśnie mu wyleciał, że już nie prowadził najlepszej drużyny. Wydawało się też, że oni idą po mistrzostwo. To był jakiś tam mój czarny koń i nadal jest to Denver Nuggets, ale gdzieś tam mają te swoje problemy. Po trade deadline za bardzo się nie wzmocnili i po prostu końcówkę sezonu mieli gorszą, przez to wydaje mi się, że Jokic to MVP stracił. Stracił. On i tak ma to gdzieś, bo on się nie przejmuje tymi nagrodami, tak jak dostawał w poprzednich latach, mówi, że w ogóle go to nie interesuje. To są Europejczycy, też inaczej pewnie o tym myśli Giannis, pewnie by chciał dostać, bo mówił ostatnio o tym w wywiadzie, ale pewnie nie dostanie, bo pewnie dostanie ją Joel Embiid. Ale ten Giannis Antetokounmpo właśnie, przecież jak naprawdę oglądałem te spotkania, to no po prostu no, nie do zatrzymania gość, no ale mimo wszystko wyróżnia się chyba Joel nad nimi, po prostu chciał tą nagrodę, szedł po nią, tak się tutaj też mamy Milwaukee Bucks, którą jest mimo wszystko drużyną kompletną. Jak Giannis nie grał, także wygrywali. Jak nie było Joela Embiida, też było podobnie w sumie, no ale nie, byli na minusie. Jak był Joel Embiid, to miał bilans 43, jak grał, to mieli bilans 43-26, to też jest jeden, to byłby najgorszy bilans w historii, jeśli chodzi o zawodnika, który ma dostać MVP.
Więc jeśli dostanie tą nagrodę, to też będzie pierwszym z drużyną, z którą osiągnął tak słaby bilans, tak słaby wynik. Ale mimo wszystko wydaje się, że to będzie on. Dwukrotny król strzelców, ten ostatni mecz niesamowity z Bostonem. On tam naprawdę się mega pokazał. Oczywiście ten jeden mecz nie powinien stanowić on zmiany narracji i tak dalej, ale tak chyba właśnie było, że ten mecz to był taki naprawdę statement game i on zadecydował, że już było cały czas na styku. I Jokic miał dzień wcześniej 8 strat. Też nie wiem czemu w jednym ze spotkań właśnie Jokic grał. Tam w niektórych meczach mógł już siedzieć, to go wypuścił trener i Denver, no i niestety Malone tam popełnił błąd, że go wypuścił w tamtym spotkaniu. Tak samo było też z Embiidem, co prawda, bo oni wystawili Embiida w jednym spotkaniu, bo chcieli pokonać Miami Heat, żeby na nich nie trafić w playoffach. Niestety się nie udało i Jimmy Butler skakał po głowach, po prostu zniszczył ich. Pokazał im ich w hali, ich zresztą były partner przecież Joel Embiida, pokazał im po raz kolejny, kto tam rządził na tym parkiecie, ale potem, jak wiemy, to się wszystko źle skończyło dla Jimmy'ego Butlera, bo przecież Miami Heat przegrało mecz z Atlantą, która po prostu wyrwała ich ciała i dużo była lepsza i dlatego to Atlanta Hawks gra dalej. Postawił na MVP, na Joel Embiida, to może się czuć zadowolony, no bo przecież jakiś czas temu był kurs 16 na to, że zostanie MVP, 3-4 miesiące temu, potem spadł do 6, potem do 3, 2. To tak wyglądało właśnie, że szło w tą stronę, że ten Joel Embiid tą nagrodę będzie mógł dostać. Cały czas tym faworytem był Jokic, ale gdzieś tam ta końcówka się popsuła i skończy się jak się skończy, a decyzja i kiedy się dowiemy, bo przecież sezon się skończył, no to jak wiecie, co rok inaczej sobie dają tą nagrodę, właściwie mówią o nim, będą pewnie jakieś przecieki, ale taka już decyzja ostateczna, oficjalna informacja pojawi się pewnie, podejrzewam ja, że powiedzmy przed drugą rundą playoff. Tak myślę, bo nie mogą czekać tak jak zwykle do czerwca albo jeszcze dłużej, to już byłoby w ogóle bez sensu. Dajmy już te nagrody. Są także jeszcze inne, o których można tutaj porozmawiać, ale nie chcę za dużo tutaj gadać o nagrodach, bo chciałem ten odcinek nagrać o czymś innym, o czymś ważniejszym niż nagrody, przynajmniej ważniejszym dla nas, o spotkaniach playoff, o tym, co, jak widzimy, kogo widzimy jako faworyta. No ja oczywiście najbardziej czekam na Phoenix Suns i Kevina Duranta, jestem fanem od wielu lat. Kiedyś byłem Michaela Jordana, potem Allena Iversona, a przez ostatnie 12 lat Kevina Duranta od samego początku, jak wszedł do ligi, zwróciłem na niego uwagę, mu kibicowałem najbardziej, się cieszyłem, jak grał oczywiście w Oklahomie, potem ta jego decyzja mnie dobiła strasznie, ale ciągle no, ten zawodnik mnie zaskakiwał swoimi idiotycznymi decyzjami, ale na parkiecie po prostu nie ma lepszego do oglądania dla mnie gracza. Uwielbiam jego styl, jego grę.
Po prostu niesamowity zawodnik, jemu kibicuję, więc Phoenix Suns, on od przyjścia do Phoenix Suns nie przegrał meczu. Od trade deadline przecież, no to przecież oczywiście był kontuzjowany, tam nie grał we wszystkich, ale po prostu on jak się wpasowuje <laughs> bardzo łatwo do drużyny. Slim Reaper, taką ma przecież ksywę, on nie lubi jej, ale no i on już czy do Warriors dołączał, od razu zdobywali mistrzostwa tam seryjne, co prawda był z Curry i tak dalej. Potem wydawało się, że tam Brooklynie też miał szansę, ale no to było złe połączenie z Kyrie Irvingiem czy z Jamesem Hardenem. Teraz ma naprawdę drużynę, która jest bardzo głodna sukcesu, bardzo głodna, przede wszystkim Chris Paul, końcówka kariery i on bardzo chce zdobyć mistrzostwo, do tego Devin Booker przecież jest jednym z dwóch, trzech najlepszych shooting guardów NBA na pewno. Dla mnie w mojej klasyfikacji, bo właśnie myślałem ostatnio nad rankami, też na pewno chciałbym je podać, to jest numer 2. Bo na pierwszym miejscu za ten sezon jest u mnie Mitchell. Tak, Donovan Mitchell, który przed Utah Jazz po prostu świetnie gra dla Cleveland. Nie wiem, jak się skończy pierwsza seria przeciwko Nowemu Jorkowi i będziemy tutaj się zastanawiać, ale wydaje mi się, że Donovan Mitchell to jest mega lider i daje radę. To jest jedyny też zawodnik, który 4 mecze z rzędu rzuca po 40 punktów w tym sezonie. To też ciekawe, bo to jest też sezon, w którym 50 razy padało 50 punktów. Chyba, czy jakoś tak. No nie, rekordy punktowe były niesamowite. Każdy rzucał, no to już jest inna liga. Tutaj naprawdę zawodnicy umieją rzucać do kosza. <laughs> To jest coś oczywistego, nie? Tak samo mnie zaskakuje, że taki Trey Murphy trzeci. Wczoraj znowu ten zawodnik z drugoroczniakiem, a gra jak, no niesamowicie i to są przecież playoffy i on daje radę, no co prawda przegrali z Oklahomą, też się cieszyłem. Wczoraj właśnie ten mecz niesamowity Pelicans wczoraj był, no może nad nim się skupię, bo te mecze już dzień wcześniej co były, to już trochę mi wyleciały z głowy. Ale ten wczorajszy Pelicans Oklahoma, no świetnie zaczęła Oklahoma, szczególnie Lu Dort tam naprawdę się dwoił, troił. Ostatnio ma już też świetną końcówkę sezonu ofensywnie, a oprócz tego jest dobry w defensywie. Shai Gilgeous-Alexander za to zaczął mecz spokojnie i słabo właściwie. 1 na 5, tam potem się powoli rozkręcał i skończył ostatecznie z 32 punktami i tak jak Josh Giddey 31 punktów, prawie triple-double, 9 zbiórek, 12 asyst, to był taki lider. Także oni poprowadzili Oklahoma do zwycięstwa, gdzie Ingram grał na swoim poziomie, grał świetnie, ale słabiej zagrał McCollum. Słabiej, bardzo dobrze też zagrał Trey Murphy trzeci właśnie, ale słabiej zagrali inni i no nie udało się Pelicans tego meczu wygrać, a byli faworytem. Byłem trochę zdziwiony, bo tutaj typowałem Pelicans, a jednak Oklahoma wyrwała to zwycięstwo i pokazała tak jak w sezonie, że to jest drużyna, która może pokonać każdego. Świetna młoda drużyna, jak tam będzie powrót Holmgrena i przyszły sezon i ogólnie przyszłość zapowiada się dla nich bardzo dobrze. Więc no, ten mecz tutaj zaskoczyli, wygrana ostatecznie Oklahomy. No i co będzie dalej? No zobaczymy. Dzisiaj mamy kolejne spotkania.
Dzisiaj mamy kolejne spotkanie, tutaj bym chciał je na pewno zapowiedzieć. Chciałbym także, mam ranking podcastów najlepszych w Polsce opowiedzieć dokładnie, tutaj głównie w tym nagraniu o to tutaj chodzi. Jeśli chodzi o wczorajszy ten mecz, no to tam się w końcu ostatecznie skończyło 123-118, więc naprawdę no w samej końcówce, bo tam było po 116 i w samej końcówce ta Oklahoma ten mecz wygrywa. Chicago Bulls, ten mecz z Toronto Raptors, to też niesamowicie to wyglądało. Pierwsze dwie kwarty zdecydowanie dla Toronto, oni grali swoje, no ale Zach LaVine był gorący i on wyrwał to zwycięstwo ostatecznie chyba 39 punktów w końcówce nie do zatrzymania. DeMar DeRozan, słabszy trochę mecz, cały czas gdzieś tam, ale w końcu ostatecznie zdobył 23 punkty. Po przeciwnej drużynie 32 za to zdobył Siakam, on tam trzymał grę, także Fred VanVleet 26 punktów i Scottie Barnes miał przebłyski wreszcie, dobry mecz zagrał, bo 19 punktów rzucił Scottie Barnes, ale miał 10 zbiórek, miał też takie wejście pod kosz, że wydawało się, że już ten mecz jest w końcówce na 2 punkty przewagi tam w ostatniej minucie, ale mimo wszystko wyrywają, Zach LaVine był gorący, te 39 punktów, 12 na 22 z gry, DeRozan to także pomógł, 23 punkty, z ławki Patrick Williams był bardzo aktywny. No Chicago wyrwało zwycięstwo w Toronto, tu byłem też zaskoczony, ale się bardzo cieszę, że właśnie te dwie drużyny, Oklahoma i Chicago, wygrywa. A dzisiaj mamy kolejne spotkania, dzisiaj już przecież lecimy z playoffami, mamy... O nie, to dopiero ja już mówię, że dzisiaj, ale to nie. Przecież to jeszcze mamy czas do soboty, tutaj widzę, z piątku na sobotę, czyli jutro będziemy mieli dwa spotkania. Ale tutaj widzę Chicago, Miami. To będzie znakomite spotkanie, już się nie mogę doczekać i to jest o północy, no a później w sobotę już mamy o 18:00 pierwszy mecz Philadelphia Brooklyn Nets, potem mamy o 23:00 Cleveland Cavaliers, New York Knicks, no i o 20:30, a to jeszcze wcześniej, przed tym spotkaniem mamy mecz Boston Celtics Atlanta Hawks. Tutaj chyba nie będzie niespodzianki, myślę, że sobie Boston spokojnie poradzi. Jeśli chodzi o Philadelphia z Brooklynem, tam mogą być jakieś problemy, ale myślę, że Philadelphia będzie spokojnie, awansuje sobie dalej, a jeśli chodzi o parę Cleveland Nowy Jork, to tam liczę na mega serię. Znaczy, może to nie będzie najpiękniejsza seria, ale to będzie na pewno walka i tam będzie dużo meczy, coś mi się wydaje i tutaj nie jestem do końca w stanie wskazać faworyta i swojego, no na kogoś muszę postawić. No ja tutaj będę stawiał mimo wszystko na niespodziankę, że Nowojorczycy mieli świetny sezon, że oni niespodziankę w kontekście tego, że to oni nie są rozstawieni.
że oni są numer 5, a Cleveland jest numer 4, no więc tutaj wydaje mi się, że może nie pierwszy mecz, może pierwszy mecz jeszcze Cleveland wygra, ale wydaje mi się, że ostatecznie tam w 6 czy w 7 spotkaniach wygrają to Nowojorczycy. Świetnie wyglądali, Quickley, najlepszy rezerwowy, no właśnie także co do tych nagród, bo wcześniej o tych nagrodach mówiłem, ale no właśnie Immanuel Quickley mógłby zostać na pewno i pewnie zostanie najlepszym rezerwowym sezonu. Tutaj jest kandydatem razem z Malcolmem Brogdonem z Boston Celtics, ale dla mnie on jest wyżej, bo zdecydowanie chyba o 15 meczy więcej zagrał i miał bardzo duży wpływ, taki podobny jak Malcolm Brogdon, więc gdzieś tam na końcu powinny decydować jednak te spotkania. 15 spotkań więcej zagrać to jest sporo i myślę, że Immanuel Quickley tutaj zdecydowanie zasługuje na tą nagrodę. Co do Defensive Player of the Year, no tutaj też by trzeba było się zastanowić, ale jeszcze do tego wrócimy. Mówię, klasyfikacja graczy, czy wszystkie nagrody jeszcze rozdamy. Tutaj tak na gorąco to nagranie, bo widzicie, że jestem niewyspany, wstałem niedawno i tak nagrywam sobie, że nawet wyników dobrze nie znam. Ale obiecuję Wam, że cały czas obserwuję i wszystkie mecze oglądam i słucham także w pracy, w radiu, mam na słuchawkach również tam, no cały czas NBA na okrągło i cały czas gdzieś tam chciałem nagrywać, ale nie było czasu, cały czas gdzieś ta piłka nożna przebija, bo przecież Fantasy Premier League teraz także będzie nowa kolejka, ale nie wiem, czy zdążę nagrać ten materiał nowy. Trzeba po prostu było zacząć już nagrywać o NBA, bo to jest mój konik przecież. Jeśli chodzi o typy przecież tak samo będę tutaj typował i nie tylko spotkania, kto wygra, kto przegra, ale także statystyki zawodników. No bo właśnie, teraz mamy tą przerwę do soboty, więc nie ma, będzie można tutaj ponagrywać trochę materiału, zapowiedzi tych spotkań, tych serii. Więc może tutaj kolejny temat, jaki chciałem tutaj Wam przedstawić, to będzie podcasty NBA w Polsce najlepsze. Teraz chcę podać swój ranking, a także powiedzieć plusy, minusy danych podcastów. Jest tego w Polsce sporo, naprawdę content jest dobry, naprawdę na wysokim poziomie te podcasty, ale jeden mi bardziej przypadł do gustu, drugi mniej. Najlepszym zdecydowanie dla mnie podcastem jest, gdzie powstało już ponad 1200 odcinków Między Rondem a Palmą, gdzie Maciek Kwiatkowski razem ze Znykiem prowadzą go znakomicie. Świetnie się to słucha. Ostatnio trochę mi podpadł Maciek, bo pali te papierosy, poprosiłem gdzieś tam na Twitterze Znyka, bo Maćka tam nie ma, żeby gdzieś tam zaprzestał palenia tych papierosów i pufania do mikrofonu, on tego nie zrobi. Dalej będzie pufał, ale mimo to jest to świetny content i naprawdę dobrze jest ich posłuchać. Uwielbiam ich słuchać, ale tutaj jestem trochę, nie podoba mi się tutaj to podejście i to palenie. Nie podoba mi się także ich podejście, jeśli chodzi o tego najlepszego GOATA, najlepszego w historii. Ciągle jest wychwalanie LeBrona, zawsze jest porównywanie do Michaela Jordana, to taka ich tutaj też zaleta czy wada, ale ciągle tylko ten LeBron James, gdzieś tam kibicują Lakersom, wiadomo, Znyk może gdzieś tam nie do końca Knicksom, ale nie, no bardzo fajnie się ich słucha, tutaj są numer jeden, zawsze czekam na ich odcinki. Często się nie zgadzam z ich opiniami, ale Bardziej ze Znikiem się zgadzam niż z Maćkiem Kwiatkowskim, tak szczerze powiedziawszy, ale nie, świetnie się ich słucha, są najlepsi. Drugi najlepszy, tak myślę, że to jest podcast specjalny, gdzie Michał Górny raz z gośćmi, na przykład z Maćkiem Woodenem, prowadzą go także znakomicie. To jest podcast, na który zawsze także czekam, trochę za rzadko wychodzi, więc tutaj mam trochę, wolałbym, żeby częściej gadali, no tutaj bardzo merytorycznie, fachowo, także Karol czasem się dołączy i pogada, on także ma te swoje solowe utwory, gdzieś tutaj też go dodam, na pewno jest jeden z wyróżniających się i taki, jak Karola słucham, to on zawsze się z nim zgadzam właściwie, on zawsze mówi bardzo obiektywnie i bardzo ma podobne podejście do koszykówki jak ja, więc gdzieś tam, jeśli chodzi o zdanie, to najbardziej szanuję chyba Karola i zawsze najbardziej się z nim zgadzam. O, znaczy, przynajmniej w ten deseń, że później mamy jednak takie jak po podcast specjalny mamy Do kosza, no nie podoba mi się, nie, bardzo populistyczny, znaczy nie podoba mi się, no już jest gorszy, no Do kosza, no nie do końca ten program, no wszyscy się tam spotykają, fajnie, goście, ale to jest takie trochę populistyczne nie, dla mnie, ja już ten NBA jestem tak dość mocno wpatrzony, że te ich teksty są bardziej dla bardziej nowych, co wchodzą do NBA, nie do końca mi to pasuje ten format, także no Expand NBA to jest z Noculakiem, Mirosławem podcast i z kimś tam go prowadzi i to także mi się nie podoba. No, szczególnie Mirosław Noculak, no nie do końca, on trochę taki Michałowicz i nie chce się za bardzo go słuchać, trochę takie farmazony. Wiadomo, trener, wiadomo, że się zna na koszykówce, ale nie umie jakby tego, nie jest zbyt ekspresyjny, nie umie tego przedstawić, nie podoba mi się jego komentarz, nie podoba mi się po prostu za bardzo ten podcast. Kochana NBA, no tak samo, gdzieś tam na samym dole na pewno nie mają podjazdu do tych pierwszych dwóch podcastów, zdecydowanie między Rondem a Palmą i podcast specjalny to są najlepsze, Do kosza gdzieś tam można obejrzeć. Jeszcze jest ProBasket, no kiedyś, nie wiem, dawno ich nie słuchałem, ale kiedyś nie do końca mi przypasowali, ale gdzieś tam można posłuchać, ale gdzieś tam także nie mają podjazdu do tych dwóch najlepszych. Jeszcze jest Gruba Lady. To jest taki podcast, o którym tutaj chcę powiedzieć na końcu, a gdzieś tam mógłby być spokojnie gdzieś na pierwszym miejscu nawet, bo to jest podcast traktujący o historii NBA. Rzadko bardzo wychodzą odcinki, powiedzmy raz na miesiąc, ale jak wychodzi, to jest konkretny content, bardzo mi się to podoba, świetnie prowadzony. Właściwie też jeśli chodzi o merytorykę, to chyba topowy, jeśli chodzi o historię, taki podcast w Polsce. Bardzo polecam Gruba Lady o NBA, co miesiąc mniej więcej odcinki, tam jest gdzieś z 10 czy 12, bardzo polecam, żeby to sobie także obczaić. No więc to będzie na tyle. Te podcasty są chyba warte uwagi. Jeden jest lepszy, drugi jest gorszy. Sobie sami wybierzcie, przesłuchajcie. Ja już dzisiaj będę kończył i wracamy niebawem z kolejnymi materiałami na moim kanale Piłka i Kosz. Cześć!